A, jaki piękny, dobrze nazbiłem trochę amunicji, powiem ci, bo mam aż 47.
Dobrze, bo będzie można strzelać. Ja się zjem tego batona.
Jak ci się spało, powiedz?
Całkiem dobrze. Borowika se zjem.
Uważaj. Znaczy, na razie nie jest tragicznie. On tańczy?
Co ci tańczy?
Co mu? Kanibal.
Nie wiem co robi, zaraz nie będzie niczym, nie będzie miał co robić. O, jagódki.
Dobrze. Pozwól, że coś zjem. Nasze MRE.
Pancerz za...
I się łyknę czego.
Ja bo jedną rzecz zostawiłem w obozie, czekaj. Dobra, idę. Komor, zbiorę, ale nie będę jadł.
Chodź tędy. Tutaj.
Tutaj.
Matkę. Nie. Czy on...
Zaraz wykopiemy, zobaczymy, czy tam jest. Chyba ci w czoło wbiłem łopatę przez przypadek prawie.
Ja nie sądziłem, że... Nie, nie szkodzi, zdarza się. Ale czy to jest...
Heniek.
Matkie boskie, Heniek. To jest...
Ale Dobrze miał dwie. To nie.
A.
Gdzie ona jest położona? Tu. Ile tu amunicji mam do niej? Dużo. Jedna trochę.
Zdecydowanie.
Jedna do strzelby. Dobra.
Pozwól, że sobie też wszystko tu uporządkuję.
Laser. Jest coś, co mogę jeszcze połączyć? Nie. Ale mam teraz strzelbę. Skoczy.
Ja sobie też dołączę może co nieco. O, laser. To jest dobry.
Co mnie martwi?
Co cię martwi, przyjacielu?
Trzeba iść na piechotę.
Jakoś sobie poradzimy, bo mam jeszcze tu drugi punkt niedaleko, spokojnie.
Niedaleko. A, no to dobrze. O, pozwiedzamy.
Potem... Tak, tak jak mówisz.
Jagódki pozbieramy.
Tak jak mówisz. Tylko muszę jedną rzecz sobie tu zobaczyć. Ha, dobrze.
Biegnę ze strzelbą. Tam. Dobra. Jaki piękny statek. Chodź zobaczyć.
Idę.
Chodź zobaczyć. Jaki piękny statek, jaki okazały.
Gdzie jesteś?
Kurde. No chodź tu.
Biegnę.
Chodź, chodź, chodź. Masz mnie na minimapie. Nie wiem, co nam wszczepili, ale masz mnie. Okazały statek.
Jaki piękny statek. Cudowny.
Aż nie możemy go zabrać. Ale dobra, idziemy dalej.
No dobrze.
Tam.
Według mojego lokalizatora GPS powinniśmy iść teraz w kierunku prostym. Ominiemy bunkier jedzonko. Pominiemy bunkier ten jeden, chyba B.
My tam już byliśmy.
Pamiętam. Tam już byliśmy. W każdym razie będziemy szli prosto i będziemy musieli dotrzeć do bunkru. Do tej ostatniego miejsca, gdzie jest trzeci obóz mojej drużyny. Baran.
Cwel?
Nie, nie. Baran, bo oni się podzielili na trzy grupy, ale czy nie wiem czemu.
Ale tu, to tutaj co odnaleźliśmy? Baran czy cwel? Czy ADHD?
To jest dalej baran. Nie, nie, baran się podzielił na trzy grupy.
Aha, myślałem, że to są trzy dni, a okej.
Tak, tak, u mnie oddział baran.
Myślałem, bo był oddział ADHD, Baran, Cwel i Debil.
Nie. Nie, coś ty. Barany się podzieliły na trzy drużyny i to był ich problem. To była moim zdaniem ich zguba. Znalazłeś coś tam?
A widzę wózek. Czuję go.
A tam chyba zostawiliśmy przecież przy tym, przy jedzonku.
No właśnie mówię, ja widzę na mapie. Ja się zbliżyłem. Boże, wózku kochany, jesteś. Siadaj.
Biegnę.
Nasza odsiecz.
O, jak pięknie.
Siadaj, siadaj.
Dobrze. W takim razie pojedziemy tu prosto. Mam pomysł, podjedziemy teraz do tego punktu, wejdziemy na górę i stamtąd sobie zjedziemy do miejsca, gdzie opuściliśmy nasz ostatni meleks. Kto postawił tutaj ten głaz? Ten bardzo ładny głaz.
Właśnie narzutowy.
Kto go tutaj postawił?
Taki narzutowy, ale to właśnie kto?
No trochę tak. To jest dobre pytanie. Nie ma niestety co jechać ścieżką, bo ona nas doprowadzi do zguby. Chociaż z jednej strony nie, jednak nie. Dobra. Kręć trochę w prawo. Jednak dobrze, doprowadzi nas. Trochę dookoła, ale przynajmniej trochę bezpiecznie.
A, podobna łąka do tego, co widzieliśmy na poprzedniej wyspie.
I tak, tak. Podobne.
Boże święty. O, on mi wierz wszedł, on mi...
Czy ty...
Nie, ja go, on me.
No dobrze, tu w prawą stronę.
Tutaj w prawo. Dobrze.
Tak.
O, to jelonek wszedł mi pod to koła, nie ja go przejechałem.
No dobrze, no dobrze.
Widziałeś, to on mi wbiegł. Z lewa, lewo na prawo.
No dobrze, może w sumie masz rację.
Widzę co tam na mapie. Skunks.
Kunksa widzisz?
O, był koło kół naszych. Nie potrąciłem go, ale był.
To tutaj. Ostatnia osoba z mojego oddziału. Może ktoś przeżył?
Na dole czy tu?
Nie. Czy on...
Padł? Jezu.
O, ostrożnie.
Gdzie? O, tu jest.
Czy on...
Gdzie ty jesteś?
Jestem na górze. Już schodzę. Oła.
Jakoś trzeba zestrzelić? Coś?
No... Może jakoś odciąć linę, on się powiesi. Biedny człowiek. Z kolei mówi się...
O, udało się.
O!
Co on tu ma? O, latarkę!
Latarka. Przydatna rzecz będzie.
Latareczka. Co? Nie, tylko bateryjki masz dobra. Co no, przyda się latareczka.
Nie no, przyda się zdecydowanie. Będzie lepiej nam oświetlać drogę, jak będziemy szli z... Na przykład, no nie wiem, z kataną, prawda?
O, nasza dobra nuta.
Dobra, już siadam, moment.
Trochę smutno skończył.
Nie spodziewałem się takich rzeczy tutaj, w sensie, że on... Wszyscy nie żyją.
Ale jesteśmy na szczęście my.
Dobrze, pozwól się, muszę zastanowić. Tak jak mówiłem, no przydałby się...
Tu jeszcze mapa jest, czekaj. Pokażę mapę. Jeszcze jest ten helikopter koło tego VIP-a. Że te krzyki?
No właśnie, chciałem tobie mówić.
Helikopter. My jesteśmy teraz... A, my jesteśmy tutaj.
W dupie.
W dupie. Tak. Dobrze, czyli został nam VIP i helikopter, dobra.
Tak, Bibi helikopter, a my jesteśmy po której stronie wyspy?
My jesteśmy, jak tu jest ten taki...
Musimy się cofnąć.
My jesteśmy całkowicie na południu wyspy. Na północy w sensie.
Się cofnąć.
Prawie. O.
Musimy się cofnąć w takim razie.
Tak.
Bo
VIP jest całkowicie po drugiej stronie góry.
jesteśmy, czekaj.
Równo.
Jesteśmy po jedzeniu.
Równo po drugiej stronie góry.
Po jedzenia.
Trochę pod tym M. Jak jest E, jedzenie jest M, to my jesteśmy pod tym M-em. No to po drugiej Tak, po drugiej stronie wyspy.
Czyli w stronę góry.
Po tej góry.
Czyli tam musimy iść, w tamtą, w stronę N prawie.
W sumie to tak.
Tak jak teraz patrzysz się mniej więcej.
Mniej więcej tak.
Dobra, wsiadaj.
Musimy przejść na drugą stronę góry. Góry przeznaczenia. Co tam biega? O Matko Boska, to to.
Jak się patrzy.
Gapi się. Gdzie on jest? A. Nie żyje.
Wsiadaj.
Siadam, siadam. Uciekaj.
Ha, nie trafił nas. Tam widzę, przez wodę trzeba przejechać. O!
Mhm.
To jest wyporny. Dobry ten materiał.
Może wyjdziemy tam. No, powiem ci, to jest coraz bardziej mnie zaskakuje.
Dobra, wsiadaj.
Już, już.
No wsiadaj.
Tak. Już, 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 tylko ogarnę jedną rzecz. O, zdejmę to z siebie.
Wsiadaj.
Uncyk, duncyk, umcyk, duncyk, umcyk, duncyk, umcyk, duncyk, umcyk, duncyk.
O.
Tak radośnie się trochę zrobiło, nie?
O, teraz idealna muzyka. Znowu jasno, Boże święty, moje oczy.
Czy to jest przeznaczenie? Iś.
Dobra, wsiadaj.
No dobrze. Jakie ja mam wyjście? Żadne.
Tędy chyba.
Co tu jest tak zimno?
To jest dobry pomysł.
Jedziemy. Jak już jedziemy, to już nie ma odwrotu.
Ile tu jest? Według mapy mamy jakąś jaskinię.
Tutaj? Jechać?
Gdzieś tutaj na górze. Jedź, jedź, jedź. Co to za...
Gdzie tu ma być jaskinia?
Pamiętasz, na jednym z obrazków mieliśmy zaznaczone, to była jakaś ulotka. Tu było coś zaznaczone, jakieś miasta, coś takiego, znaczy, że wioski?
Gdzie?
Jedź prosto.
Tędy?
Zobacz coś, jak, tak, jak zobacz coś dziwnego, to powiedz.
Gdzie mam widzieć coś dziwnego?
Jak tu jest jasno. Gdzie?
Są same góry. Co mam widzieć dziwnego? W którą stronę?
Prosto. Chociaż teraz to było najlepiej, żebyśmy zjechali w ten, jak to się mówi.
Tu? Tutaj?
No to no tak, no bo nie ma sensu, żebyśmy jechali bardziej. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że moglibyśmy zjechać z ten, polecieć, Boże drogi, no to paralotnią. Jest. Czekaj chwilę, co tam jest?
Chyba się zawiesiło. Ale tu widzę jakieś wózki po prawo.
Chodź za mną, tu coś jest. To najczęściej to widzisz wózki, Stefan, właśnie.
Boże święty, Boże święty, jak się ślizgam. O.
Chodź tutaj, zobacz. Obóz.
Ale ma kask.
I ma batona.
Wiem batona mu. Mu już się nie przyda baton.
Mu nie. Co tu jeszcze jest?
Co to za dźwięki?
Amunicja? Faktycznie dziwne dźwięki. Tu się coś mu rozwaliło. Chyba rozdupcyły mu się sanki.
Coś jest.
Tam jest jaskinia.
Wózki. O mój Boże.
Chodź, podejdź do mnie.
Chodź tutaj.
Co się stało?
Lepszy wózek. Nie możemy go zostawić.
No. No dobrze.
Można jakoś oznaczyć wózek? Czekaj.
GPS-em? Szczepić się jakoś dałoby, czy nie za bardzo? Chodź, podjedziemy tym Meleksem. Siadaj do niego.
Czekaj. To zaznaczyć, da się jakoś?
Widziałem piorun.
Nie da się.
Uuu, ale fajny.
Podrze odśnieżasz.
Odśnieża?
Tak.
Aha, no. Tylko po co im był Meleks na zimowym terenie?
Złaź. Złaź.
Jezu!
I popsuł mi Meleksa.
No nic nie popsułem jeszcze, poczekaj, chcę też trochę.
Wysiadaj z niego.
No dobra, już, chwila.
Wysiadaj, bo popsujesz.
Kurwa.
Jeździć nie umiem. Zobaczcie go państwo.
No bo zobacz, on ma taką chochę, no nie można przejechać, no.
Go zawiesił się, przejechać nie może. Tam żeś nieprzejezdny.
Zobacz. Tutaj.
To gdzie tutaj?
Tu przejdź wzdłuż, wyjdź z Meleksu. <clears throat> Nie wierzę w niego. No i co zrobiłeś? Zostaw go tu, chodź. Tu jest lodowa jaskinia.
Zaparkowałem przed lodową jaskinią.
Co to jest za miejsce? Co tu się stało?
Kartka. The piece isn't here. This is wrong cave. The other are resting below. Okej, czyli coś niżej. To jest trumna. Czyli trumna. Jest otwieralna. Dobra, schodzimy.
Nie mamy wyjścia. Zobaczmy, co tam jest. Nic nie widzę.
O, jeszcze niżej. Prowadzisz.
Jeszcze nie wiem.
Co za kartka? O, jakiś coś. A to wszystko. Czuję się oszukany.
Poczekaj. A co tam jest głębiej?
Nic tam nie ma.
No, tu też nic nie ma. Co to za jaskinia?
To była rzecz do jakiejś dziwna rzecz do stworzenia tylko.
Nie rozumiem.
Nieporozumienie było, Bob.
No dobrze.
Dobra. Będę czekał w Meleksie.